Na czarnym tle biało-pomarańczowy napis Powrót do domu. Gdańsk w rycinach z kolekcji pastora Johanna Haselaua. 22 kwietnia, 3 lipca 2022 rok. Wokół kolorowe grafiki. U dołu kłębiące się błękitne chmury. Wyłania się z nich mężczyzna na koniu. W lewym górnym rogu, wśród chmur, grafika wpisana w koło. Przedstawia szeroko otwarte oko, z którego płyną łzy. Na czarnym tle biało-pomarańczowy napis Muzeum Narodowe w Gdańsku, oddział Zielona Brama, ulica Długi Targ 24, Gdańsk. Po prawej stronie z chmur wyłania się budowla o strzelistych wieżyczkach. Ujęcie z gdańskiej Starówki. Budynek Zielonej Bramy. Na oknie napis Muzeum Narodowe w Gdańsku, oddział Zielona Brama, dział fotografii, Gdańska Galeria Fotografii. Ujęcie z wnętrza muzeum. Oświetlona gablota. W środku znajduje się księga z rycinami. Na czarnych ścianach zaprezentowana została seria rycin i ich rysunkowe pierwowzory. Większość z nich oprawiona jest w czarne ramy i jasne passepartout. Prace wzbogacone są licznymi komentarzami i cytatami. Ukazują Gdańsk z różnych perspektyw. Przedstawiają bogactwo jego architektury, widoki ulic czy gwarnych placów. Po muzeum przechadzają się zwiedzający. Przyglądają się pracom z zaciekawieniem. W filmie wypowiadają się kolejno Alicja Andrzejewska-Zając, kuratorka wystawy, profesor doktor habilitowany Jacek Tylicki, współpraca kuratorska wystawy, profesor doktor habilitowany Uniwersytetu Gdańskiego Jacek Friedrich, dyrektor Muzeum Narodowego w Gdańsku.
Jest to wystawa prezentująca ryciny będące serią wydawniczą, którą można było nabyć w połowie XVIII wieku. Autorem tej serii jest Mattheaus Deisch, augsburski rytownik, który zamieszkał tutaj w 1749 roku. Skuszony wizją dostatniego życia w bogatym portowym mieście, postanowił tutaj po prostu założyć swój interes, swoją pracownię graficzną. Na wystawie zaprezentowaliśmy 45 rycin i 37 rysunków Lohrmanna, będących pierwowzorami tych rycin, ponieważ tutaj warto podkreślić, że Mattheaus Deisch był rytownikiem reprodukcyjnym. On wykonywał ryciny na podstawie rysunków bądź też obrazów innych twórców i stąd właśnie konieczność współpracy z Lohrmannem, ponieważ on tak naprawdę kupował od Lohrmanna te rysunki i dzięki pracy Lohrmanna mamy serię graficzną rycin, które można powielać w bardzo dużej liczbie egzemplarzy.
I rysunki są dziełem jednostkowym i tak naprawdę najcenniejszymi obiektami, które tutaj można zobaczyć na tej wystawie, to są właśnie rysunki, ponieważ one stanowią tak jakby no, ten punkt wyjścia do opowieści o Gdańsku. Mattheaus Deisch na podstawie tych rysunków wykonał swoje akwaforty. Na wystawie znajduje się także album, jeden z czterech albumów, które należały niegdyś do pastora Haselaua, albumów zawierających całą jego kolekcję map, rycin z całego świata. Natomiast jeden z albumów, właśnie ten, który jest prezentowany na wystawie, poświęcony jest Gdańskowi. I oprócz tego, że w tym albumie znajdują się ryciny Deischa, znajdują się także mapy z XVIII wieku, plany miasta. Tak jakby kolekcjoner zbierał wszystkie artefakty, wszystkie takie obiekty, które w pewien sposób kojarzyły mu się z rodzinnym miastem i były dla niego ważne z takich powodów sentymentalnych.